Hejcie siemaneczko ludziska, z tej strony Bladixy, a to kolejny filmik na moim kanale. Dzisiaj uwaga, reaktywacja świąteczna. Z racji, że za parę dni mamy święta Bożego Narodzenia, to dzisiaj odcinek bardzo tematyczny, ponieważ dzisiaj w grze Age of History 2 podejmiemy się challenge'u, aby zagrać Wyspami Bożego Narodzenia i no coś osiągnąć, być jakkolwiek dobry. Miałem jeden problem, ponieważ Wyspy Bożego Narodzenia nie ma w tej grze. Więc co Bladixy zrobił i poświęcił się dla was. Zaraz wam pokażę. Wyspa powinna być tutaj. Ta wyspa jest tutaj, ale zrobiłem tę wyspę tutaj. No niestety musiałem poświęcić się. Na szczęście ta prowincja nie jest za dobra, żeby nie mieć za łatwo. Oczywiście bierzemy sobie opcję. Halo, czemu mi się gra minimalizuje? Bierzemy sobie oczywiście legendarny. Bierzemy sobie agresywność na 140%. Możesz zostawić subskrypcję z dzwoneczkiem, lajka, jak chcesz więcej kontentu bożonarodzeniowego. Dobra, bierzemy sobie Wyspa Bożego Narodzenia i zaczynamy. Jaka jest nasza sytuacja obecnie? No, mamy średnią sytuację i mamy też średnio kogo podbijać, jak mam być szczery. Jak tak patrzę po najbliższych naszych sąsiadach, Papua Nowa Gwinea, dobra, poczekajcie, najpierw punkty. Pójdziemy sobie w przyrost populacji i ekonomię. Trochę pójdziemy sobie w wpływy, żebyśmy pieniędzy mieli, bo na razie mamy na minusie. Utrzymanie wojska to jest na pewno bardzo git i badania. I to z punktów tyle. Teraz musimy iść w podatki, gdzie damy tyle, żebyśmy mieli zadowolenie na plusie. Teraz dajemy sobie badania na tyle. Inwestycje musimy dać na tyle, żebyśmy w ogóle się rozwijali. I co? To jest nasza prowincja. I co? Musimy sobie usunąć nasze wojsko, to po pierwsze. Tak, no full najlepiej. Musimy pomyśleć, co teraz chcemy zrobić. Myślę, że pierwszym naszym celem jest podbicie Timoru Wschodniego, ponieważ teren się na pewno przyda obecnie, a tylko to jest nasza obecna możliwość, bym to tak nazwał. To jest nasza obecna możliwość. Okej, zbierzmy do 20 tysięcy, co będzie bardzo dobra, do 25, żebyśmy po prostu mogli zrobić jak najwięcej, największą armię po prostu. Jak największą... Aha! Timor Wschodni wypowiedział nam wojnę. XD. No dobra. No to co? Tworzymy 3000 jednostek. Ja pierdzielę. Ej, stwórzmy jeszcze 1000. O kurczę, dobra.
Dobra, ładnie. Super, to jest 100%, tak jest. Od razu rozwiązuję te jednostki, żeby dostawać pieniądze na plusie. Przyjmujemy sobie jedyną prowincję, jaką ma Timor Wschodni i w ten sposób mamy dwie prowincje. Teraz mamy problem z pieniędzmi, które szybko zniknie, tak jest. Żeby zasymilować prowincję na 100%, potrzebujemy coś w okolicach 3000, czyli już mamy. Nie, 2400, okej, jak najbardziej mi to pasuje. Więc tak robimy i w tej chwili mamy już dwie prowincje. Jesteśmy w ogóle na 160 miejscu i obecnie na świecie pierwsze są Indie. W ogóle coś dziwne dosyć. O, Polska, Polska co robi z Ukrainą się leje, co jest? Ej, popatrzmy, zobaczmy, no. W większości nie widzimy, bo nie mamy jeszcze aż tak rozwiniętej ekonomii i gospodarki. Ale ciekawe, czy Polska wygra. Ciekawe. No co, życzymy powodzenia życzymy, tak, bo tam trochę w dupsko dostają. A my musimy zająć się swoimi interesami, ponieważ nasze tutaj wyspy się rozwijają. O, ktoś nas lubi, lubi nas Palau. Gdzie jest Palau? Bo nie pamiętam. Ojej, ile tu wysepek jest. Tu jest Palau. O kurczę. No to niezłe, niezłe. Bardzo dziękuję za to. Okej, Singapur, który ma fajną ekonomię. No i myślę, że gdybyśmy chcieli podbić Singapur, byłoby to mocne. Byłoby to mocne. Tylko no nie mamy obecnie pieniędzy. Musimy te pieniądze, wiadomo, że zdobyć. Więc co, zajmujemy się pieniędzmi. Może relacje z Indonezją. O właśnie, mamy 0, okej. Indonezja walczy z Australią, co ciekawe. I z w ogóle Malezją. Więc ciekawa sytuacja nam się tutaj na arenie międzynarodowej tworzy. A my co? No musimy czekać na pieniądze. Myślę, że wystarczy nam 50 tysięcy. O, tu jeszcze mamy Brunei jakieś. Wiem, że to będzie bardzo rozwalony kraj, ale to jest obecnie jedyna możliwość. Jedynie kiedy zmobilizujemy tak jakby nasze państwo, to będzie, gdy podbijemy Indonezję, ale wiecie, że to jest raczej no ciężkie, bardzo ciężkie. Więc ja bym teraz zrobił sobie armię. Tylko jaką? Jaką mamy tu asymilację? Na jakim poziomie jest ta nasza asymilacja? Tryb mapy, już patrzymy. Stabilność prowincji. Okej, już ta prowincja jest tak jakby przejęta. Na spokojnie 3000. Ile tu możemy zrobić? Też 3000. Robimy tak, okej. I czy to wystarczy? To jest dobre pytanie. Mamy 8000. No myślę, że wystarczy, więc damy 100 armię tutaj. O, będziemy... O Boże, dobra. Zaczynamy, bo jest źle po prostu, a ja się boję, że oni to obronią. Teraz...
O kurde. Dobra, kończymy wojnę. <laughs> No ej, lipę mamy widzowie teraz. Tak mi się wydaje. Widzicie te 6 jednostek? Te 6 jednostek może mnie pokonać zaraz. Dlatego jestem zmuszony wziąć tak zwaną pożyczkę i podnieść troszkę podatki. A tak troszeczkę podnieść podatki. Więc dajemy sobie tak. Aha, pożyczkę mogę... Aha, mogę tylko... No, przyznam szczerze, że ta pożyczka jest dosyć mała. Co jest na naszą niekorzyść. Bardzo na naszą niekorzyść. Niezadowoleni ludzie. No okej, jestem w stanie zrozumieć to niezadowolenie ludzi. Ej, no mamy lipę w tej chwili, wiecie? Okej. Dajcie sobie, dajcie tego, pokój pliska. Czekajcie, gdzie wy jesteście. Tutaj jesteście. Dajcie pokój, bo no nie chcemy się lać. Chcieliśmy, ale nie chcemy. Rozumiesz? Rozumiesz, co chodzi? Chcieliśmy... O, dobra, zgadzam się. Dobra, sami chcieli wziąć. Więc mi się podoba. Zrobimy sobie teraz tak. Indonezja. No Indonezja jest potężna. Indonezja jest po prostu potężna, no. Tak fest jest potężna Indonezja. Więc myślę, że trzeba by jednak pójść tutaj, w Brunei, tak? Brunei jest słabsze, tak jest słabsze. Nie, czekaj, tu chciałem. No, 12 tysięcy już mają. No oni się rozwijają. My też oczywiście się rozwijamy. Jak widać. <laughs> Albo i nie widać. No dobra, nieważne. No dobrze, trochę nam rośnie zadowolenie, ale mamy... Ej, halo! Ej, halo, widzowie. Dlaczego? Buntownicy, halo. To musimy w takim razie asymilację wziąć, tak? Bo mam rozumieć, że są niestabilne prowincje. Festiwal, aha, dobra, damy festiwal. Z tego co pamiętam, festiwal dużo dawał. Dobra, dajmy te festiwale, bo one są... Dobra, one są generalnie tanie, ale na naszego państwa są drogie. Jesteśmy po prostu biedni. Jesteśmy biedni jak nigdy. Dajmy sobie festiwale, żeby mieć te 60% chociaż obecnie, no okej. Niech będzie. Niech będzie. Czy jak mamy relacje z Indonezją? Mamy dobre relacje z Indonezją. Myślę, że trzeba poprawić relacje. Oho, Indie wleciały w Indonezję. O kurde. A Indie też nas lubią. Dobra, no trzeba po prostu relacje. Polepszać relacje z państwami, żebyśmy mogli jakkolwiek działać w tej kwestii, bo na razie jest lipa. No jest po prostu lipa. No o, widzicie, plus 17. Fajnie, fajnie, plus 20. No czy coś będzie, zobaczymy. Na razie to nie. No jak w ogóle Australia? No Australia jest git. A Nowa Zelandia tu normalnie jest sobie, czyli bombę, tak, prawda? Ej, no co jest? Tutaj Indie, a to oni pokój wzięli? Czekaj, nie, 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 to jest tak jakby przejęty teren, ale pod okupacją. O, ładne słowo mi się znalazło. To należy do Indonezji. Spróbujemy zrobić ciekawy ruch, myślę. Spróbujemy wysłać ultimatum dla danego państwa.
I w ten sposób byśmy mogli parę państw zdobyć bez walki. Jednakże obawiam się, że to nic nie da, bo jesteśmy na trybie legendarnym. No więc poczekajcie, teraz chcemy wziąć ultimatum, wasalizację, bo znaczy 4000, no właśnie. Aha, wojnę mamy z Brunei, no okej. Zapraszam. Zapraszam z moimi potężnymi jednostkami. Wysyłamy tutaj. Ej, bo oni płyną. Halo! Ej, bo oni się minęli. Dawać, dobra. Wbijamy się, jak masełko. Dobra, udało się. Jak to 30%? Jak to 30%? Halo? I wracamy tymi jednostkami. Dobra, bo chyba to się liczy tak jakby ich teren. Mam tak to rozumieć, czy jak? Nie wiem. Dobra. I to jest tak, to jest 100%. Czyli oni mieli jedną, tylko i wyłącznie jedną prowincję. Ale ta prowincja dla nas jest naprawdę sporym ruchem ku przyszłości lepszej. No mamy taki kraj obecnie, mamy 10 tysięcy prawie, widzowie. Tu można się śmiać, ale to już nie są przelewki. Widzowie, to nie są przelewki. To jest, mamy potężne państwo. Dobra, no teraz musimy sobie uratować naszą gospodarkę. Nasz budżet dokładnie, nie gospodarkę, tylko nasz budżet. No proszę Indonezję tych wojsk do mnie nie wysyłać. Dobra, no wysyłamy, musimy dalej poprawić relacje z tymi państwami, jeśli chcemy coś tu osiągnąć. Popraw relacje, ok. Co tu mamy? A tu jest Malezja, ok. Tu Wietnam, Myanmar. A tu zniknęło już ten, Wietnam tu jest, ale Wietnam stracił te tereny tu. O, w tym miejscu. Jak jest Myanmar i Laos. Bo to były tereny Wietnamu. Pamiętam takie rzeczy. No dobra, awansowaliśmy w ogóle, byliśmy na 160 miejscu, ej. No jest postęp, trzeba sobie radzić, tak? Dobra, no trzeba asymilować nasz teren nowy. Jeśli chcemy z niego tak jakby czerpać w 100% korzyści, nie? I w 100% go wykorzystać. Więc dobra, zaraz chyba skończymy swój pierwszy odcinek świąteczny. Chyba słyszycie te spacje, co nie? No właśnie, nowa klawiaturka wleciała, 60%. Lubię bardzo małe takie klawiaturki. Muszę przyznać, że są bardzo clean i no, po prostu jakoś tak lubię po prostu, tak. I była dosyć tania, to jest też duży plus, była dosyć tania. A jak w ogóle Filipiny wyglądają? Okej, 100 tysięcy. A w ogóle co się dzieje z Polską? No właśnie, co? Serbia? What the fuck? No dobra, no jak Serbia to trudno, nie? Mówi się trudno. No to co kolejne? Czekajcie, no musimy powiększać swoją gospodarkę i musimy po prostu podbijać te państwa. No tego się chyba nawet nie opłaca. Poczekaj, chyba możemy wziąć sojusz. Tak jest, widzowie, sojusz mamy. Kurczę.
Oni nie chcą sojuszu, no. Jakie patafiany głupie. Jak oni mogą nie chcieć sojuszu z takim państwem, jaki jest... Czekajcie, ile mamy nagrywek? Wow, 12 minut. What the fuck? Dobra, na tym kończymy dzisiejszy odcinek. Ja sobie zapisuję nasze postępy, żebyśmy o tym oczywiście nie zapomnieli. Mamy 109 miejsce, awansowaliśmy o 60 miejsc. I tak, to nie są żarty, 60 miejsc. Wczytaj grę. Tak jest, jest Wyspa Bożego Narodzenia. Wszystko nam się zgadza, a ja Ci, widzu, dziękuję za obecność. Jeśli w ogóle ktoś dotrwał do tego momentu, bo raczej wątpię, ale do zobaczyska w kolejnych odcinkach, które będzie najprawdopodobniej jutro. No i bye bye.